Statki widmo to takie, na których nie ma żywej załogi. Mogą to być widma, na których duchy potępionej załogi mrożą krew w żyłach najdzielniejszym marynarzom, ale także całkiem realne jednostki, których załogi opuściły statek, przynajmniej duchem. Przesądy mówią, że natrafienie na statek widmo niczego dobrego nie wróży. Widzieliście już odcinek o przerażających pociągach widmo. Teraz przyszła kolej na widmowe statki. Przedstawiam Wam historię kilkunastu z nich. Zapraszam do oglądania. Latający Holender to najsłynniejszy statek widmo na świecie. Nie wiadomo, czy Latający Holender to nazwa jednostki, czy przezwisko kapitana jednostki. Był inspiracją dla setek książek, filmów i bajek. Wróżył nieszczęście, ostrzegał przed nim lub sam próbował zwabić inne statki na skały. Podobno kapitan powiedział, że przekroczy przylądek Dobrej Nadziei, nawet jeśli jego dusza będzie potępiona i teraz musi się włóczyć po morzach i oceanach do końca świata. Prawdopodobnie widział go późniejszy król Grzegorz piąty. Zatoka Gardinera znajduje się na wschód od Long Island. Udokumentowano tam dwa spotkania ze statkami widmo, ale jednostek nigdy nie zidentyfikowano. Pierwszy raz miał miejsce w tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku. Pewna grupa mężczyzn łowiących ryby twierdziła, że widziała trzy żaglowce. Okręty ostrzeliwały się nawzajem. Zanim rozpłynęły się w powietrzu, przepłynęły tak blisko nich, że widzieli oni załogi uwijające się na pokładach. Całe to zdarzenie ponoć trwało około piętnastu minut. Do drugiego doszło w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, kiedy oficer pełniący nocną służbę na statku rybackim z przerażeniem zauważył, jak z ciemności wyłania się statek, który jest na kursie kolizyjnym z jego łodzią. Jednak na kilka sekund przed zderzeniem statek zniknął. Opuszczony jacht został znaleziony pięć dni po wypłynięciu z portu. Na zostawionym stole wciąż leżał działający laptop, a jedynym uszkodzeniem było rozdarcie żagla. Nie stwierdzono śladów wskazujących na walkę między załogą ani na napaść, a kamizelki ratunkowe leżały na swoich miejscach. Wszystkie dowody wskazują, że trzyosobowa załoga zniknęła już pierwszego dnia. Dowodem na to miały być filmy, które kręcili i dane z G P S. Najprawdopodobniej któryś z członków załogi wypadł za burtę, a dwóch pozostałych zginęło, ratując go.
Pięciomasztowy statek miał przetransportować ładunek węgla z Norfolk do Rio de Janeiro. Podczas rejsu doszło do zmiany kapitana, ponieważ pierwszy ciężko zachorował i razem z pierwszym oficerem, jego synem, opuścił pokład. Na jego miejsce zatrudniono emerytowanego kapitana Wormela. Po dotarciu do celu Wormer skarżył się znajomemu kapitanowi, że nie ufa członkom swojej załogi. Podczas przystanku w drodze powrotnej na Barbadosie pijany oficer narzekał na kapitana. Zapowiedział bunt, za co trafił do aresztu. Ostatni raz załogę jednostki widziano dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ponoć załoga zachowywała się podejrzanie, a jeden z nich powiedział, że statek stracił kotwicę. Kolejnym razem statek zauważono trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w okolicach przylądka Hatteras, gdzie osiadł na skałach. Ratownikom udało się do niego dostać dopiero pięć dni później. Statek był opustoszały, zniknęły z niego dziennik pokładowy, przyrządy nawigacyjne i szalupy. Obok tak nieprawdopodobnych scenariuszy jak bunt i atak piratów brano też pod uwagę działanie Trójkąta Bermudzkiego. Jednak ostatecznie nic nie udało się ustalić, nigdy też nie odnaleziono nikogo z członków załogi. Statek Mary Celeste, jak wiele innych statków widm, sprawiał wrażenie porzuconego nagle. W kajutach stały kubki z jeszcze ciepłą herbatą, dymiły porzucone fajki, pod kuchnią płonął ogień, rzeczy osobiste leżały na swoich miejscach, a w kotłowni tkwił nienaruszony cenny ładunek. Śledztwo w sprawie tajemniczego zniknięcia dwunastoosobowej załogi Mary Celeste ciągnęło się latami. Czternaście lat później odkryto, że na pokładzie wykryto ślady walki lub zbrodni. W prasie pojawiały się informacje o dziwnych czarnych kropkach na przedmiotach, jednak im dokładniej analizowano zdarzenia, tym dziwniejsze wydawały się okoliczności zniknięcia załogi statku. W tysiąc dziewięćset szóstym roku wielki parowiec ruszył w podróż z San Francisco do Seattle. Coraz gęstsza mgła ograniczała widoczność, a fale utrudniały manewrowanie pomiędzy ostrymi rafami. W końcu Valencia uderzyła w jedną z nich i zaklinowała się pomiędzy dwoma skałami. Pasażerowie nabierającego wody niemal na wpół pękniętego parowca wpadli w panikę.
Pasażerowie wspinali się na maszty i siedzieli tam dwa dni, zanim dopadł ich gniew oceanu. Załoga przepływającego nieopodal statku zorganizowała akcję ratunkową. Zabrała do siebie trzydzieści siedem osób. Ocean pochłonął zarówno Walencję, jak i wszystkich ludzi. Od tego czasu wielokrotnie pojawiały się doniesienia o nadprzyrodzonych zjawiskach zachodzących w miejscu tragedii, a dwadzieścia siedem lat po katastrofie w pobliżu raf znaleziono dwie dryfujące łodzie ratunkowe, które wpadły do wody podczas prób ewakuacji z tonącego wraku. Co ciekawe, obie były w zaskakująco dobrej kondycji. Jochita miała udać się w około czterdziestoośmiogodzinny rejs między wyspami południowego Pacyfiku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Kiedy nie dotarła do portu, rozpoczęto ogromne poszukiwania. Statek odnaleziono dopiero pięć tygodni później, około tysiąca kilometrów od planowanej trasy. Po dwudziestu pięciu osobach, które były na pokładzie, nie było żadnego śladu. Statek był mocno przechylony, a przy jego konstrukcji nie groziło to zatonięciem, jednak cała maszynownia była zalana. Załoga miała utrudniony kontakt. Ich radio miało zasięg tylko około dwóch mil. Albo załoga spanikowała i opuściła przechylony statek, albo uznali, że to jedyne rozwiązanie po kilku dniach dryfowania bez możliwości kontaktu z kimkolwiek. Opustoszały statek został znaleziony niedaleko Australii ósmego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Właściciel powiedział, że ostatni raz kontaktował się z kapitanem w grudniu dwa tysiące drugiego roku. Po sygnale z telefonu komórkowego pokładowego mechanika udało się namierzyć jednego z członków załogi. Przyznał on, że na pokładzie doszło do buntu. Dziesięciu ludzi, którzy zaciągnęli się na statek w Indonezji, zamordowało stałych członków załogi, kapitana i mechanika. Nigdy nie udało się namierzyć innych członków załogi, a jedyny zatrzymany nigdy nie ujawnił przyczyn buntu i morderstwa. Trzymasztowy statek płynął w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku z transportem węgla, ale nigdy nie dotarł do portu docelowego. Został znaleziony na brzegu, na południe od Cherbourga. Olinowanie było lekko uszkodzone, a po załodze nie było żadnego śladu. Wszystkie teorie zaginięcia mają związek z trwającą wtedy wojną. Uważa się, że załoga mogła zostać pojmana przez niemiecką łódź podwodną, która później została zatopiona.
Przewożący futra statek został uwięziony w lodowej pułapce pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w okolicach Alaski. Załoga opuściła go i pieszo udała się do najbliższego miasta. Kiedy wrócili, po ich statku nie było śladu. Przez kilka następnych dni dryfował w okolicy. W końcu udało się go namierzyć około siedemdziesiąt kilometrów od miejsca, gdzie go opuszczono. Zabrano cenniejszą część ładunku, a statek pozostawiono na pastwę losu, ponieważ stwierdzono, że i tak nie przetrwa zimy, ale przetrwał nawet trzydzieści siedem następnych. Przez następne lata statek był widziany wielokrotnie. Kilka razy udało się na niego wejść, jednak załogi nie miały środków, by go odholować, albo przeszkadzała w tym zła pogoda. Ostatni raz oficjalnie statek był widziany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i znów został uwięziony przez lód. Nie wiadomo gdzie i kiedy zatonął, jeśli w ogóle zatonął. Statek Bel Amica odnaleziono w sierpniu dwa tysiące szóstego roku u wybrzeży Sardynii. Dryfujący statek został odkryty przez Straż Przybrzeżną i udało się go uratować przed zderzeniem ze skałami, na które się kierował. W środku odkryto niedojedzony posiłek, mapy, stertę ubrań i flagę Luksemburga. Statek nie był nigdzie zarejestrowany, a jego nazwa zawierała błąd ortograficzny. Nieco później zagadka się rozwiązała. Okazało się, że statek należał do pewnego mężczyzny, który z jakichś bardzo ważnych przyczyn musiał go opuścić na pełnym morzu, ale miał zamiar wrócić. Ten statek został zauważony przez samolot australijskiej Straży Wybrzeża w dwa tysiące szóstym roku. Ten olbrzymi tankowiec był opustoszały, a wszelkie znaki pozwalające na identyfikację zostały zniszczone. Jednak ze znalezionych na pokładzie dokumentów wynikało, że statek nazywa się Hiang Seng. Chociaż nie znaleziono takiego w żadnych rejestrach, nic nie wskazywało, że tankowiec przewoził nielegalne towary ani imigrantów. Nigdy nie udało się ustalić, czy statek został porzucony celowo, czy na przykład zerwał się podczas holowania. Został zatopiony i stał się atrakcją dla miejscowych ryb. Angielski statek Jenny wpadł w lodową pułapkę w cieśninie Drake'a w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim i został odnaleziony dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym roku przez załogę statku Hope. Kapitan zabrał dziennik pokładowy i oddał go armatorowi. Pożegnał się z zamarzniętą na kość załogą i opuścił statek. Nie ma żadnych dokumentów na potwierdzenie tej historii, ale nie ma w niej również niczego nieprawdopodobnego.